Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską z portalu czary kropka p l przedstawimy Państwu horoskop tygodniowy na dni od czternastego do dwudziestego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Miłka, co nas czeka w tym przedświątecznym tygodniu?
W tym przedświątecznym tygodniu czeka nas przede wszystkim bardzo dużo zamieszania. I to i tutaj na Ziemi, bo będziemy się przygotowywali wszyscy do świąt Wielkiej Nocy, ale też na niebie, dlatego że po prostu jest tyle aspektów planet, że ja muszę mieć tutaj specjalną kartkę, dlatego że inaczej mogłabym to wszystko pomylić. Więc zacznie się nasza karuzela przedświąteczna już w poniedziałek, kiedy Merkury znajdzie się w kwadraturze z planetą Jowisz. I to jest dzień, w którym różne zawodowe sprawy przyspieszą. Ludzie będą się bardzo, bardzo, bardzo spieszyć, będą chcieli wszystko załatwić natychmiast, ale jednocześnie, jeżeli ktoś chciałby swoje sprawy ostro popchnąć do przodu, to poniedziałek jest do tego bardzo sprzyjającym dniem. We wtorek radzę być bardzo ostrożnym, dlatego że czeka nas pełnia księżyca w znaku wagi, a pełnia, wiadomo, podgrzewa emocje, ludzie stają się kłótliwi, każdy chce udowodnić swoją rację. I dodatkowo pełnia, ta właśnie pełnia wtorkowa, będzie jednocześnie zaćmieniem księżyca, całkowitym zaćmieniem księżyca, więc musimy uważać, ponieważ podczas zaćmienia różne decyzje mogą nie wyjść nam na zdrowie. Trzeba podejmować tylko takie decyzje, które są przemyślane, unikać ryzyka i nie dać się ponieść negatywnym, złym emocjom. To jest czasami tak, że podczas zaćmień księżyca ludzie ukazują swoje mroczne oblicze, więc nie pokazujmy go innym, ale też nie prowokujmy innych do jakichś trudnych i ryzykownych zachowań. Środa również będzie nerwowa, dlatego że planeta Merkury, która odpowiada za nasze, za nasze decyzje, za logikę, za to, jak myślimy i kontaktujemy się ze światem, znajdzie się w opozycji do planety Mars, czyli po tej wtorkowej, niespokojnej pełni czeka nas jeszcze środa, która może być nadal pełna awantur, dlatego radziłabym bardzo być ostrożnym i już skupić się bardziej na świątecznych przygotowaniach niż na próbach podboju całego świata, które w środę no niektórzy mogą, mogą dojść do wniosku, że po prostu należy im się więcej. Trzeba po prostu uważać w środę. Od czwartku na szczęście powrót sympatycznej, wiosennej, wielkanocnej atmosfery, dlatego że aspekty planet nie będą już takie ostre, a w piątek Wenus znajdzie się w trygonie do planety Jowisz i piątek jest najlepszym dniem całego tygodnia. Już będziemy myśleli o rodzinie, o randkach, o bliskich osobach. To jest bardzo dobry dzień, żeby nawiązywać z kimś poprawne relacje, zawierać zgodę, ale też ta Wenus w trygonie do Jowisza to są takie sympatyczne niespodzianki od losu, których, których możemy się spodziewać. Sobota będzie udana, już bardziej świąteczne przygotowania i plany nas pochłonią, pochłoną i w niedzielę wielkanocną bardzo dobre aspekty, dlatego że słońce wejdzie do znaku byka, a słońce w znaku byka oznacza przyjemności, rodzinę, suto zastawiony stół i to wszystko, czego spodziewamy się po świętach Wielkiej Nocy.
Jednocześnie planeta Jowisz z Uranem będzie w kwadraturze w Wielkanoc w tym roku, a więc będziemy mogli zmienić różne te tradycyjne zachowania naszej rodziny, które nie do końca nam się podobają. Więc bardzo udana Wielkanoc po niestety nerwowym tygodniu.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, bardzo chętnie zrobią coś na wczoraj, szybko podejmą decyzję i będą z tego bardzo zadowolone. Barany nie przejmą się zaćmieniem księżyca i pełnią, będzie to dla nich bardzo duża inspiracja, żeby przyspieszyć, wszystko zrobić i tak naprawdę pierwsza połowa tygodnia to jest najbardziej aktywny czas dla baranów. Nie dajcie się sprowokować, jeżeli chcecie rywalizować, to fair play i przede wszystkim też skupcie się na swoich zadaniach. Druga połowa tygodnia bardziej odpoczynkowa i bardziej miła, romansowa. Lwy natomiast w tym tygodniu będą dużo brały do siebie i uwag, i z nerwowych sytuacji. Pełnia w znak uwagi może sprawić, że będziecie bardziej zależni od innych ludzi, ale w tym tygodniu szybko uda Wam się dogadać z innymi i przede wszystkim, jeżeli nie będziecie zdenerwowani i zbyt porywczy yy, i zbyt szybko czegoś robić, wszystko Wam się uda tak, jak zaplanowaliście. Yy, Strzelce natomiast w tym tygodniu będą bardziej roz-, rozkojarzone, bardziej rozbiegane. Trudno im będzie podjąć konkretne decyzje. Pełnia sprawi, że będą chciały być we wszystkich miejscach naraz. Musicie się skupić i przede wszystkim do wtorku, a nawet do środy podjąć już konkretne decyzje, co robicie na Wielkanoc, gdzie i z kim, żeby potem rodzina nie miała do Was pretensji o to, że za bardzo zmieniacie zna- zdanie.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w tym tygodniu bardzo pracowite i skoncentrowane na różnych praktycznych zadaniach. Bykom niestety może się to troszeczkę wszystko wymykać, może się okazać, że genialne plany byków nie da się od razu zrealizować, w związku z czym nie wymagajcie zbyt wiele od innych. To co ważne, róbcie sami, prowadźcie notatki, dlatego że porządek i cierpliwość są kluczem do sukcesu. W niedzielę, kiedy już nadejdzie Wielkanoc, poczujecie się o wiele lepiej i słońce w waszym znaku będzie wam bardzo sprzyjać, więc różne trudne sprawy z całego tygodnia właśnie w Wielkanoc powinny się wyjaśnić. Panny będą zadowolone, bardzo radosne, bardzo skoncentrowane na porządkach, zakupach i różnych ważnych sprawach, ale oczywiście co chwila ktoś będzie je rozpraszał, co chwilę okaże się, że coś innego trzeba zrobić niż panny planowały, dlatego na początku tygodnia może być trochę nerwowo. Nie złoście się na rodzinę, tłumaczcie innym ludziom, co chcielibyście zrobić i dlaczego ma być tak, a nie inaczej, a pod koniec tygodnia wreszcie wszyscy zaczną wam pomagać i będzie więcej zgody i radości. Koziorożcom te wojownicze energie z początku tygodnia będą sprzyjać, dlatego że koziorożce tupną nogą, załatwią jakąś sprawę, wydobędą się z układu, który jest dla nich niekorzystny i pod koniec tygodnia poczują, że wreszcie są wolne, niezależne, zadowolone. I planety też sprzyjają sprawom finansowym, dlatego jeszcze przed Wielkanocą postarajcie się wymóc na szefie jakąś premię wiosenną albo y, poproście o zwrot długów lub załatwiajcie inne finansowe sprawy.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu świetnie się będą czuły w tym ym, natłoku różnych wydarzeń. Bliźnięta chętnie spotkają się ze znajomymi, zorganizują rodzinie świetną Wielkanoc i przede wszystkim też zajmą się swoim hobby. Na wszystko znajdą czas, ponieważ pełnia i zaćmienie w znaku wagi to jest dla Was czas, żeby porozmawiać z ludźmi, spotykać się z ludźmi i przede wszystkim realizować różne śmiałe i ryzykowne pomysły. Wagi natomiast będą w tym tygodniu troszeczkę czuły się pod presją. Pełnia i zaćmienie w Waszym znaku zodiaku sprawią, że nie będziecie mogli odkładać na później pewnych spraw i jakieś zaległości w tym tygodniu mogą wyjść, wyjść na jaw i trzeba je będzie szybko nadrobić. Ta nerwowa atmosfera dla wag minie w drugiej połowie tygodnia i Wielkanoc na pewno będzie dla Was udana i bardzo rodzinna. Wodniki natomiast będą bardzo chętnie dyskutować, bardzo chętnie ym, wymieniać uwagi na temat nawet filozoficznych czy jakichś religijnych spraw. Mniej będą zainteresowane pomaganiem przy organizacji Wielkanocy. Uważajcie, bo wtorek i środa to jest taki dzień, że bliscy mogą się na Was zdenerwować i jednak zmusić Was do jakichś domowych prac. Te wodniki, które mają jakieś zawodowe czy naukowe plany, w drugiej połowie tygodnia będzie Wam je łatwiej zrealizować.
Ten horoskop dla wodników, Iza, to ja u siebie w domu kilka razy odtworzę, <laughs> bo ja mam same wodniki wokół siebie. Znaki, znaki, znaki wodne, czyli ryby, skorpiony i raki, nie będą musiały być przestrzegane ani upominane w tym tygodniu, bo same będą wiedziały, co jest ważnego do zrobienia. Szczególnie raki będą bardzo energiczne, ale muszą uważać, żeby się z kimś nie pokłócić, dlatego że tak dużo aspektów Merkurego, który nie jest w dobrym aspekcie do waszego znaku, sprawi, że łatwo wymsknie wam się o jedno słówko za dużo i może się z tego zrobić poważna awantura. Więc raki liczą do dziesięciu, zanim powiedzą komuś całą prawdę, a tak ogólnie ćwiczą medytację i zastanawiają się już raczej nad tym, jakie potrawy na święta ugotować, a nie o to, jak rządzić całym światem. Więc więcej spokoju, a tydzień będzie dla raków bardzo udany. I przede wszystkim Wielkanoc, słońce ustawi się w sekstylu do waszego znaku, więc szczęście, radość, zabawa, przyjemności i nagroda po całym tygodniu was czeka. W dobrych humorach będą skorpiony. Skorpionom się wszystko w tym tygodniu uda. Planety nie przewidują tutaj jakichś większych problemów dla skorpionów, ale to zaćmienie słońca może wpłynąć na was w taki sposób, że będziecie bardziej filozoficznie nastawieni do świata, więc skorpiony nie dadzą się zagnać do sklepów, nie dadzą się wpędzić w kołowrotek, w kołowrotek porządków, dlatego że do Wielkanocy podejdą w bardziej duchowy sposób. To jest bardzo dobry tydzień dla waszego rozwoju duchowego i też dla odkrywania różnych nowych zainteresowań, a nawet życiowej pasji. Niedziela za to bardzo towarzyska. Słońce w opozycji do waszego znaku wyciągnie was z domu na spacery, wizyty. Będzie bardzo wesoło tegorocznej Wielkanocy.
I ryby, którym nie szkodzą w tym tygodniu żadne planetarne burze. Ryby będą zadowolone, ryby będą bardzo energiczne, wszystko Wam się uda, ale też ten tydzień będzie sprzyjać rodzinnym sprawom i rodzinnym spotkaniom. Więc jeżeli trzeba coś zaplanować, to zróbcie to szybko. W tym roku rodzina będzie dla Was o wiele bardziej przyjazna, przychylna i wreszcie zgodzi się na jakieś propozycje, do których od dawna nie mogliście ich wszystkich przekonać.
A po więcej horoskopów i wróżb zapraszamy na w w w kropka czary kropka p l.